Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Czy zastanawiałaś się może kiedyś, e, czy jesteś tylko tym, co widzisz w lustrze? Jak bardzo się z tym identyfikujesz? I myśląc o sobie, o ja, co masz przed oczami? Czy czasem nie jest tak, że masz przed oczami tylko to konkretne odbicie, które codziennie widzisz w lustrze? Nasz wzrok jest skierowany na zewnątrz i wchodzimy w taki tryb oceniania, opiniowania, badania siebie i jak to jest z naszym życiem w kontekście tego, co przychodzi do nas z zewnątrz. Tymczasem, kiedy pozwolisz sobie na taką głęboką refleksję lub głęboki wgląd, możesz dostrzec coś znacznie, znacznie więcej, coś bardzo potężnego. Siebie jako istotę wielowymiarową. Owszem, z bardzo ważnym naszym ludzkim doświadczeniem tu i teraz, z naszym ludzkim życiem tu i teraz, ze wszystkimi jego wymaganiami, które są ogromnie ważne. Ale kiedy wejdziesz na tę perspektywę troszeczkę wyższą i troszeczkę szerszą, będzie ci łatwiej nawigować w swoim życiu i łatwiej dokonywać po prostu właściwych i wspierających cię wyborów. Dobrych dla ciebie tu i teraz, ale dobrych też w takiej właśnie szerszej perspektywie. Łatwiej też z takiego poziomu spojrzeć na swoje życie, na swoje doświadczenie i przyjąć je jako nasz zasób, niezależnie od tego, co się w tym doświadczeniu wydarzyło i na ile było to trudne. A i włączyła się reklama zamiast muzyki. Dajcie mi chwilę, to, to może to wyłączymy. Takie kiksy się zdarzają, a ja nie umiem montować filmów, więc będzie to w nagraniu. Okej. O czym to ja mówiłam? Już wiem. Um, więc doświadczenie i zobaczenie siebie jako takiej istoty wielowymiarowej i wielopoziomowej pozwala tak naprawdę, i tu można by powiedzieć, że to jest poziom duchowy, no do czego niby on miałby nam się przydać w dzisiejszym życiu, w zarabianiu pieniędzy i tak dalej. Otóż moim zdaniem on jest fundamentalny do tego, żeby żyć jakościami, jakimi chcemy żyć. E, odbudowanie w sobie takiego połączenia z naszym duchem, z naszą wyższą istotą, zobaczenie siebie jako znacznie większej, szerszej istoty niż to, co widzimy w lustrze, Jest bardzo wspierające i jak zaznaczyłam wcześniej, pomaga przyjąć nasze ludzkie doświadczenie z taką pokorą i miłością, a nawet z pewnego rodzaju zachwytem, że zdecydowaliśmy się wielokrotnie na tak trudne i ciężkie doświadczenia. I to się dzieje z poziomu takiego autentycznego, nie z poziomu umysłu, nie z poziomu jakiegoś przekombinowania i, i, i jakby wykombinowania filozofii, która będzie nas wspierać, tylko dlatego, że po prostu tak czujemy, tak to widzimy. Skierowanie oczu do wewnątrz, przejście przez perspektywę serca i zobaczenie się właśnie z tej duchowej, szerokiej perspektywy zmienia wszystko w doświadczeniu naszego życia tu i teraz. Wszystko. Um, jak to zrobić? Tak jak powiedziałam we wcześniejszym nagraniu, e, droga wiedzie przez przestrzeń serca. Przestrzeń serca, do której my czasem nie chcemy się zbliżać, bo przeczuwamy, że gdzieś tam upakowane są różne bolesności, które no, będziemy musieli odpakować. Bo żeby coś przyjąć, no to musimy sobie z tego zdać sprawę, zauważyć to, zobaczyć, poczuć to. Przecież to są rzeczy energetyczne, więc musimy to po prostu poczuć. Dopiero później następuje pewnego rodzaju transformacja na symbole, czy na odpamiętanie pewnych konkretnych sytuacji, które miały miejsce w naszym życiu, a nie tylko w naszym życiu, bo będąc w połączeniu ze wszystkim i wszystkimi, my możemy mieć bardzo takie silne powiązanie z pewnymi rzeczami, które nie stanowią o naszym doświad- nie stanowią naszego doświadczenia, ale wpisują się weń, ponieważ tak głęboko płyną z pola po coś, zawsze po coś, ale to po co to my odkrywamy po drodze. No tak czy inaczej, to właśnie przestrzeń serca pozwala się na to otworzyć bez oceniania, pozwala to przyjąć, znaleźć metodę najlepszą dla nas, żeby to, żeby to otulić, żeby tego wysłuchać, żeby dać temu głos, żeby dać temu przestrzeń. Ja tutaj używam pewnego rodzaju słów metaforycznych, czy obrazów metaforycznych, czy jakichś symbolicznych historii, no bo bardzo trudno jest oddać naturę spraw, które nie podlegają um, naturze języka tak naprawdę. To są, to są głębokie doznania, doświadczenia emocjonalne.
To się zadziewa w naszej psychice, to się zadziewa w naszym głębokim ja, w naszym prawdziwym ja, któremu pracując a ze sobą, pracując w przestrzeni serca, otwierając nasze serce, otwierając siebie na nasze serce, um, po prostu pozwalamy być. Już uh, bez siłowania się i bez kopania się z koniem. Czemu to jest ważne? No bo odsuwając się od tego, czego się boimy, czego nie chcemy, co jest dla nas bolesne, my odsuwamy się i odci- odcinamy, tak jak od kawałka wstążki, odczuwa, odcinamy fragmenty swojego życia. Odcinamy fragmenty siebie, tak jakbyś wziął nożyczki i odciął kawałek palca albo kawałek duszy. Tak? To spróbuj sobie to w ten sposób wyobrazić. W momencie, kiedy tak się dzieje, jakim cudem chcesz kreować ze swojej pełni? Jakim cudem chcesz żyć pełnią życia, skoro poodcinałeś te fragmenty siebie, które umożliwiają ci bycie pełnią? To jest niewykonalne. Życie pełnią swojego życia i życie pełnią swojego doświadczenia jest możliwe wtedy, kiedy przyjmiesz pełnię siebie i swojego doświadczenia, tego wszystkiego, co się wydarzyło w twoim życiu, co było piękne, wspierające, ale co było do dupy, co było bolesne, z czym sobie nie umiałeś poradzić, z tymi wszystkimi ludźmi, którzy narobili ci w twojej interpretacji, w twojej ocenie krzywd. Jeżeli to odrzucasz, jeżeli się od tego odcinasz, jeżeli z tym prowadzisz nieustającą wojnę, żeby to wyprzeć i wykasować ze swojego życia, nie znajdziesz swojej pełni. Pełnia to jest przyjęcie siebie w całości, bez wybierania. Ciebie przyjmuję, ciebie nie przyjmuję. Nie ma tak. Przyjmujemy całość. Czy to boli? Czasem boli bardzo. Czy to długo trwa? Nie wiem. Różnie. To zależy od doświadczeń, to zależy od gotowości, to zależy od świadomości, to zależy od tego, co już przeżyłeś, co już przerobiłeś. O czasie nie będę mówić, bo czas jest względny. Może się zadziać tak, a może być rozłożone w czasie. I to jest proces, który nie ma mety, Bo to jest proces, który raz otwarty będzie się już toczył do końca twojego życia tutaj, ziemskiego. Tyle tylko, że będzie wprowadzał w trakcie tych zmian już tak inne okoliczności życia, bycia, że w którymś momencie spostrzeżesz, że tak naprawdę jesteś starym sobą, ale jednocześnie jesteś kimś innym, znacznie większym, znacznie szerszym, znacznie bardziej obejmującym to wszystko i znacznie szczęśliwszym w swoim życiu. Rumi powiedział, że światło płynie z naszej rany i ja nie mogłam tego zrozumieć przez parę dobrych lat. No trudno, ja akurat tak miałam, może ty to zrozumiesz od razu. Rzecz nie polega na rozumieniu, chyba. Rzecz polega na odczuciu tego. To rozumienie, takie prawdziwe rozumienie, nie teoretyczne w głowie, przychodzi poprzez doświadczenie wewnętrzne, czyli poprzez poczucie tego, o czym ten człowiek napisał, co on tak naprawdę nazwał. I wtedy to się staje jasne. I wtedy mówisz temu tak, to prawda. Potwierdzam, potwierdzam to swoim życiem. Jak ponownie połączyć się ze sobą, jak ponownie połączyć się z wszechświatem, z tą twórczą energią, która jest wszędzie, stanowi wszystko. To jest proces. To jest proces powrotu do siebie w postaci uczenia się miłości do siebie, krok po kroku, zauważania na tej płaszczyźnie fizycznej i na płaszczyźnie emocjonalnej, co sobie dajesz, jakie jakości sobie dajesz, jak się z tym czujesz. To nie jest gonitwa, to jest zatrzymywanie się i pytanie siebie, jak się teraz czujesz, co czujesz, co to jest, czy musisz się tak teraz czuć, czy możesz wybrać inaczej. To jest uczenie się relacji ze sobą, takiej bardzo głębokiej, opartej właśnie na budowaniu, wzmacnianiu przestrzeni serca, na budowaniu, odbudowywaniu kontaktu ze swoim wyższym ja, z tym połączeniem z górą. Dlatego to jest proces, który się zadziewa w świadomości, w podświadomości i nadświadomości, bo to są nasze wymiary. To nie jest tylko tutaj, to nie jest tylko głowa. Jesteśmy wielowymiarowi i w tym procesie musimy do siebie podejść wielowymiarowo.
Możesz korzysta- korzystać z różnych źródeł wsparcia. Możesz e, szukać ludzi, którzy poprowadzą cię przez naukę koherencji serca, przez medytację, przez pracę z ciałem, przez e, różne procesy e, psychoterapeutyczne. To też jest ważne, ale to musisz umiejętnie wybierać. Um, przez um, pracę z nadświadomością, przez energetyzację pewnych rzeczy. Um, ale to trzeba ćwiczyć. I to jest proces. Możesz wspomagać się um, channelingiem, przekazami od mistrzów i nauczycieli z Kronik Akaszy. Jeżeli masz zaufanych szamanów, nawet jeśli są to szamani miejscy, też, ale jest potrzebna pewnego rodzaju roz-, rozwaga i jest potrzebna praca własna. To jest podstawa. Nie zasilanie się tylko tym, co jakby dostaniesz z zewnątrz. To ci będzie pomagało, to cię będzie wspierało. Będziesz coraz mądrzejsza w tych wyborach. Parę razy wybierzesz źle, źle biorę w cudzysłów. No ale trudno, takie doświadczenie. Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby podjąć w sobie decyzję, mieć taką gotowość i żeby zacząć pracować po prostu ze sobą, zacząć kształtować drogę do serca poprzez budzenie w sobie miłości do siebie. My w ogóle tego nie znamy. My chcemy się zaspokoić najczęściej za pomocą fajnej kanapy, dobrego telewizora, świetnych wakacji, a nie wiem, biżuterii albo tam jeszcze czegoś innego. Ale to jest to, co ciągle chcemy pozbierać jak sroka jakby do swojego gniazda z zewnątrz. Będzie więcej, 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 to się będzie przesypywało. Czy ty będziesz szczęśliwsza? No nie wiem. Dlatego mówię, że proces uczenia się miłości do siebie to jest zatrzymywanie się, pytanie siebie, jak się czujesz, kochana, czego pragnie twoje ciało, co teraz będzie dla mnie dobre, czy ja chcę pójść na to spotkanie? A jeżeli muszę na nie pójść, to jak będę siebie traktować, żeby nie czuć się na nim źle, żeby nie zostać zranioną, żeby nie dopuścić tego zranienia z zewnątrz, żeby je w sposób właściwy dla mnie jakby przefiltrować, tak żeby pewnego rodzaju mechanizm, żeby wytworzył się pewnego rodzaju mechanizm, który będzie nas wspierać w tej drodze, a nie który będzie nam podcinać nogi, tak? Bo ktoś nas skrytykował, no to my już na kolana i w pozycji ofiary.
Nie, miłość do siebie uczy pod jednym warunkiem, że jej na to pozwolisz, że się na to otworzysz, że zaczniesz to robić. Taką, inną, siaką techniką, krok po kroku będziesz uczyć się rozpoznawać, co jest w twojej podświadomości, co cię boli, o czym zapomniałaś, co tak naprawdę myślisz, co, w co wierzysz, co kształtuje twoją rzeczywistość, dlaczego masz efekty takie, a nie inne w twojej rzeczywistości, dlaczego tak bardzo się nie kochasz, że chorujesz, że czegoś nie masz, że sobie czegoś nie dajesz, jakie to są lekcje, jaką lekcją jest dla ciebie człowiek, który staje obok ciebie, gdzie pozwalasz przekraczać swojemu szefowi w twojej pracy swoje granice. Miłość będzie uczyć cię, jak być w taki sposób, żeby kształtować swój dobry dzień, swój zasobny dzień, swój szczęśliwy dzień, żeby umieć uśmiechnąć się do pewnych rzeczy, które być może do tej pory powodowały, że miesiącami z czymś walczyłaś, a teraz po prostu spojrzysz na nie, obdarzysz je uśmiechem i pójdziesz dalej i w ogóle nie ma żadnego halo. Ucząc się miłości do siebie, zmieniasz życie swoje, swoich bliskich, wszystkich naokoło i całego świata. Trudne i zarazem bardzo proste. Trzeba się tego nauczyć. Nie ma innej drogi. Droga wiedzie przez serce. Droga do zmiany wiedzie przez budzenie miłości do siebie, budzenie połączenia ze swoją podświadomością, nadświadomością, budzenie połączenia, odradzanie połączenia, świadomego połączenia z przestrzenią swojego serca. Powodzenia na nowej drodze życia. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa.